Jednym z ciekawszych wydarzeń w dniu dziewiątego marca, towarzyszących tegorocznym targom bursztynu, biżuterii i kamieni jubilerskich Amberif dwa tysiące jedenaście, była gala związana z otwarciem wystawy prac Mariusza Drapikowskiego zatytułowanej Anioły o jednym skrzydle. W niewielkiej sopockiej galerii uczestnicy tego kameralnego wydarzenia mogli po raz kolejny doświadczyć, jak ciekawe treści wtopione zostały w plastyczne aranżacje autorstwa gdańskiego artysty, przedstawiające niebiańskie, a jednocześnie ziemskie istoty.
Mamy wielką przyjemność przedstawiać dzisiaj anioły. No, nie bardzo rozumiem, co znaczy to jedno skrzydło. No, ja rozumiem, że niektórym aniołom w ogóle skrzydła są niepotrzebne. No, mam tu na myśli swoją żonę, Grażynę, żonę Mariusza Drapikowskiego i wiele, wiele jeszcze innych postaci, które, które nas twórców też uskrzydlają. Dziękuję Państwu, że na skrzydłach własnych dolecieliście tutaj. I, i pragnę no, przedstawić osobę, której właściwie mógłbym sobie oszczędzić dziś prze, przedstawienie, ale chciałem powiedzieć, że, że jest osobowością, jest osobą, jest przyjacielem wielkiej, wielkiej rangi. To Mariusz Drapikowski, który jest autorem w zasadzie przeważnie no, wielkich, monumentalnych dzieł, postanowił zrobić mniejsze, mniejsze formy, które przy tych jego wielkich realizacjach nazwałbym może nawet i ga- gadżetami, ale że, że mają tak wielką treść i nasycone są również symboliką, o której co autor miał na myśli, to powie on za chwilę sam. Ja tylko chcę zwrócić uwagę, że są tu też zastosowane środki techniczne yy, świadczące o wielkiej yy, właściwie Mariusza odwadze, bo który jubiler na przykład przykleiłby licem yy, kamienie yy, do, do szkła, żeby osiągnąć jakiś efekt.
Danusia i Mariusz, wszyscy ich znamy. To są ludzie, których bardzo cenimy, lubimy i kochamy. Stworzyli to miejsce niewielkie może gabarytowo z racji tylu osób, ale tu jest tak miło i wspaniale i tak przyjemnie. Tutaj anioły bywają piękne lub pospolite, bardziej niebiańskie lub ziemskie. Zagubione w naszym ludzkim świecie pomagają nam odnaleźć sens życia. Dla mnie anioły w tej wystawie są tylko pretekstem do pokazania świata, którego nie widać bezpośrednio za oknem, który istnieje, istnieje na pewno. Jest to świat międzyludzkich relacji, uczuć, wartości mi bliskich, jak pogoda ducha, śmiech, życiowy dystans. Chcę widzieć świat we wzajemnych kontaktach pełen wzruszeń, sympatii, pasji.
Bo co tak naprawdę nas uskrzydla? Miłość, a może pragnienie miłości. Przyjaźń. Tak jak pisze Antoine de Saint, przyjaciele są jak ciche anioły, które podnoszą nas, kiedy skrzydła zapomniały, jak latać. W tych kryształach widzimy mnóstwo różnych kamieni kolorowych. One są jak, y, przeszkadzają nam, wydawałoby się, dostrzec te anioły. To jest, to są jak sytuacje z naszego życia, które powodują, że my y, musimy znaleźć chwilę, żeby się zatrzymać, żeby dostrzec anioła. Ale gdzie go dostrzec? Dostrzec najlepiej go w drugim człowieku. W tych kryształach te anioły trzeba po prostu je odnaleźć. One nie są oczywiste. Musimy chcieć je dostrzec, a na pewno będzie to naszym udziałem. W liście do Hebrajczyków przeczytałem takie słowa. Nie zapominajmy o gościnności, gdyż przez nią niektórzy, nie wiedząc, aniołom udzielają gościny. Czyli aniołowie się wśród was, są jednym z was. E, ostatnie lata przyniosły dużo różnych realizacji, które dały mi ogromną dużo satysfakcji, ale nie by to prac, te prace nie powstałyby, gdyby nie udało mi się, gdybym nie miał w życiu ogromnego dużo szczęścia i udało mi się powołać wspaniałego zespołu ludzi. Zespołu ludzi, którzy ze mną razem pracowali przy tych realizacjach i dzięki nim te prace miały szansę powstać. To jest ich wrażliwość, ich talent, ich emocje. Bo nimi się wzajemnie żeśmy dzielili i dzięki temu powstawały te prace, które, których urywek widzimy na, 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 na tych zdjęciach. Największa, jedna z największych satysfakcji, jaką była naszym udziałem, to są suknie, które powstawały do ikony jasnogórskiej. A w ubiegłym roku y, ołtarz adoracji w Jerozolimie. Takich ołtarzy ma powstać wiele, ale nie, ja ich nie realizuję sam. Ja, po, po, one powstają dzięki współpracy wielu osób.
Mariusz Drapikowski, znany powszechnie jako twórca szat dla ikony jasnogórskiej, bursztynowo-brylantowej i niebiańskiej, a także słynnego już dziś tryptyku jerozolimskiego dla czwartej stacji Drogi Krzyżowej przy Via Dolorosa oraz wielu jeszcze innych, nie mniej znaczących dzieł, podkreślił, że tą wystawą chce podziękować swoim współpracownikom, tworzącym jedyny w swoim rodzaju zespół ludzi, z których każdy jest ważnym ogniwem w jego pracowni.
Madonna mia pietà, Madonna mia pietà, chiameta vita. Madonna mia pietà, Madonna mia pietà, chiameta vita. Io amore tentator, Oppur volete, io grido, io grido non sentete, io grido non sentete. Aqua Madonna fuoco, acqua Madonna fuoco, io mi sento morire a poco poco.